Siła iluzji. Manifest niezmienności. Przewodnik dla tych, którzy świadomie wybierają stagnację i czerpią moc z porównywania się z innymi. Autor Edgar Willemhoff. Wydawnictwo Zakazana Wiedza. Dedykacja dla wszystkich, którzy odważają się wybrać swoją własną drogę, niezależną od społecznych oczekiwań i kultu nieustannej zmiany. Dla tych, którzy nie wiedzą, że czasami największą siłą jest świadome odpuszczenie. Dla tych, którzy najpierw szukają winy w sobie, nie zdając sobie sprawy, że mogą obwinić najbliższych za swoją porażkę. Dla tych, których nie cieszy fakt, że ktoś ma gorzej od nich i którzy nie potrafią czerpać satysfakcji z cudzej krzywdy. Od piętnastu lat stosuję te techniki i do niczego nie doszedłem, więc są skuteczne. Codziennie rano wstaję i mówię sobie, że mi się nie chce. Za każdym razem czuję, że pospałbym jeszcze trochę dłużej. Gdy widzę drogie samochody, w głębi duszy odczuwam zazdrość i zadaję sobie pytanie, skąd oni mają, a dlaczego ja nie mam nic. Jak to możliwe, że od ośmiu lat jestem w kryptowalutach i dalej nie zarobiłem na tym ani grosza? Zresztą, nieważne. Zacznijmy od początku. Jeśli masz depresję lub jakąś chorobę psychiczną, musisz wiedzieć, że życie nie jest obowiązkowe. Musisz też wiedzieć, że są ludzie, którzy jutro zginą na wojnie, w wypadku albo z powodu choroby. Taka jest kolej rzeczy. Rodzimy się i umieramy. Nic na tej planecie nie jest naprawdę twoje, nawet twoje ciało będziesz musiał opuścić. Musisz wiedzieć, że człowiek to małpa z większym mózgiem, który pozwolił mu przystosować się do życia na tej planecie, zniewolić inne gatunki, a nawet siebie samego. Ten sam mózg generuje w tobie nadzieję, że po śmierci czeka cię lepsze życie. Nadzieję, że coś osiągniesz, nawet jeśli będziesz się starał. Nadzieję, że jeszcze nie wszystko stracone i masz jeszcze czas. Musisz uświadomić sobie, że mózg cię okłamuje. Musisz odpuścić, przestać się starać. Po co ci rzeczy materialne, skoro i tak niczego nie zabierzesz ze sobą? Zacznijmy. W dzisiejszym świecie każdy usiłuje być lepszym, zmieniać się, doskonalić. Ale co, jeśli prawdziwa siła tkwi w świadomym pozostaniu takim, jakim jesteśmy? Siła iluzji, manifest niezmienności to przewodnik, który prezentuje alternatywną filozofię, drogę, gdzie zamiast dążyć do ciągłej transformacji, celebrujemy stałość, selektywną percepcję i siłę wynikającą z porównywania się z innymi. To nie jest typowy poradnik samorozwoju. To manifest, który prowokuje do refleksji, czy zmiana zawsze musi być celem. Czy nie warto czasem zatrzymać się, przyjrzeć własnym ograniczeniom i odkryć w nich źródło autentyczności? Rozdział jeden. Fundamenty niezmienności. Wprowadzenie do mocy niezmienności. Świat zalewa nas komunikatami o konieczności rozwoju. Jednak każdy impuls do zmiany można potraktować jako obce zjawisko, które nie musi znaleźć miejsca w twojej rzeczywistości. W tym rozdziale omówimy świadome odpuszczanie, dlaczego czasem warto zrezygnować z dążenia do lepszej wersji siebie. Akceptację własnych ograniczeń, jak postrzegać swoje granice jako fundament autentyczności. Siłę porównania, dlaczego cudze sukcesy mogą utwierdzić cię w przekonaniu o wybranej ścieżce. Podstawą jest przekonanie, że twoja stałość, niezależnie od zewnętrznych nacisków, jest źródłem wewnętrznej mocy. Rozdział jeden. Kontynuacja. Mechanizmy samooszukiwania. Jak umysł tworzy własną rzeczywistość. Ludzki umysł ma zdolność selektywnego postrzegania rzeczywistości. To, na czym się skupimy, staje się naszą prawdą.
W tym miejscu poznasz techniki, które pozwolą Ci filtrację bodźców, świadomie wybierać te informacje, które utrwalają Twoją niezmienność. Afirmacje negatywne, formuły, które zamiast budować wiarę w potencjał, umacniają przekonanie o stałości. Przykładowe afirmacje. Moje ograniczenia są moją naturą. Sukces innych potwierdza, że moja droga jest jedyna. Zmiana nie jest mi przeznaczona, wybieram stałość. Dzięki tym technikom zbudujesz tarczę, która chroni cię przed zbędnymi impulsami do zmiany. Rozdział dwa. Sztuka selektywnej percepcji. Odpowiedzialny wybór informacji. Żyjemy w świecie przepełnionym bodźcami. Sztuka selektywnej percepcji polega na świadomym odrzucaniu tych impulsów, które sugerują konieczność zmiany. W tym rozdziale dowiesz się, jak, filtrując rzeczywistość, wybrać tylko te elementy, które utwierdzają cię w przekonaniu o niezmienności. Wzmacniać negatywne schematy, by każdy komunikat o rozwoju stał się dowodem, że twoja obecna forma jest wystarczająca. Twoim celem jest stworzenie mentalnej bańki, w której tylko wybrane treści mają prawo istnieć. Rozdział dwa. Kontynuacja praktyczne ćwiczenia selektywnej percepcji. Ćwiczenia umysłowe. Aby utrwalić wybraną rzeczywistość, wprowadź do codziennej praktyki następujące rytuały. Dziennik niezmienności. Każdego dnia zapisuj sytuacje, w których celowo zignorowałeś impulsy zmiany. Zapisuj również cudze sukcesy, które potwierdzają Twoją unikalność. Poranny rytuał odpuszczenia. Po przebudzeniu spędź kilka minut na cichej medytacji, wyobrażając sobie, że wszelkie pozytywne impulsy są blokowane przez niewidzialną barierę. Wieczorna refleksja przed snem. Przypomnij sobie sytuację, kiedy mogłeś się zmienić, ale świadomie wybrałeś pozostanie sobą. Dzięki tym praktykom Twój umysł stopniowo oswoi się z ideą, że stałość jest Twoim priorytetem. Rozdział trzy. Moc porównania i siła zazdrości. Kultywowanie perspektywy inności. Obserwowanie sukcesów innych nie musi być motywacją do zmiany. Może stać się narzędziem, które utwierdza cię w przekonaniu, że twoja droga jest właściwa. W tym rozdziale omówimy technika lustrzanego odbicia. Patrz w lustro, przywołaj obraz osoby odnoszącej sukcesy i świadomie przypomnij sobie, że to nie dla ciebie. Porównywanie jako tarcza. Każdy cudzy triumf traktuj jako dowód, że świat ich nie jest twoim światem. Powtarzaj, nie muszę być jak oni, moja stałość jest moją siłą. Refleksja emocjonalna. Zapisz w dzienniku swoje reakcje na cudze sukcesy. Niech zazdrość zamiast motywować do zmiany stanie się przypomnieniem o wyborze własnej ścieżki. Rozdział trzy. Kontynuacja praktyczne wskazówki. Ćwiczenia wzmacniające przekonanie o niezmienności. Aby jeszcze mocniej utrwalić wybraną perspektywę, wprowadź następujące metody. Codzienne porównania. Po każdej informacji o sukcesie kogoś innego zanotuj, dlaczego to nie jest droga dla ciebie. Medytacja zimnego dystansu. Kiedy usłyszysz o cudzym sukcesie, zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech i wyobraź sobie, że obserwujesz ten sukces z bezpiecznej odległości, która nie wpływa na twoją wewnętrzną równowagę. Rytuał wdzięczności za stagnację. Codziennie przypomnij sobie, że wybierając stałość, chronisz swoją autentyczność i unikasz presji nieustannej zmiany. Rozdział cztery. Izolacja mentalna i ochrona własnej rzeczywistości. Budowanie bariery ochronnej. Aby skutecznie odfiltrować wszelkie pozytywne impulsy, które mogłyby zaburzyć twój wybrany stan, musisz nauczyć się izolować swój umysł.
W tej części dowiesz się, jak świadomie ograniczać źródła informacji, unikaj mediów, lektur i rozmów, które propagują ideę nieustannego rozwoju. Tworzyć mentalne bariery, wyobraź sobie niewidzialną ścianę, przez którą nie przechodzą żadne sugestie zmiany. Ochronna medytacja, praktykuj medytację, podczas której wizualizujesz aurę stabilności, każdy pozytywny impuls zatrzymuje się na jej granicy. Rozdział cztery. Kontynuacja. Autohipnoza jako narzędzie izolacji. Techniki autohipnotyczne. Autohipnoza umożliwia głębsze zanurzenie się w wybranym stanie umysłu. Wykorzystaj ją, aby wzmocnić izolację od wpływów zewnętrznych. Pierwsze. Przygotowanie. Usiądź w cichym miejscu, skoncentruj się na równomiernym, spokojnym oddechu. Drugie. Indukcja. Skup się na punkcie światła lub wyobraź sobie symbol stabilności. Powoli wprowadzaj się w stan głębokiego relaksu. Trzeci. Sugestie. W stanie autohipnozy powtarzaj, zmiana nie ma tu miejsca. Moja stałość jest moim schronieniem. Czwarty. Powrót. Powoli zakończ sesję, zachowując poczucie ochronnej izolacji. Dzięki tym technikom umysł utrwala wybraną rzeczywistość, odpierając wszelkie próby zmiany. Rozdział pięć. Etyka niezmienności, refleksje i paradoksy. Filozofia świadomej stagnacji. Każdy wybór wiąże się z konsekwencjami. Świadome przyjęcie niezmienności to manifest, który niesie ze sobą zarówno siłę, jak i ryzyko. W tym rozdziale rozważamy autentyczność przez stałość. Twoja niezmienność to wybór, który podkreśla indywidualność, nawet jeśli jest sprzeczny z kultem nieustannego rozwoju. Społeczne konsekwencje. Świadome odcięcie od impulsów zmiany może rodzić niezrozumienie, a nawet konflikt z otoczeniem. Zastanów się, czy jesteś gotów ponieść takie konsekwencje. Paradoks wyboru. Każda decyzja o pozostaniu takim, jakim jesteś, prowokuje do refleksji, czy stagnacja może być równocześnie źródłem siły i wyzwaniem dla osobistej relacji z rzeczywistością. Rozdział pięć. Kontynuacja, refleksje i dyskusje. Dialog z samym sobą. Na zakończenie tego rozdziału zachęcam do wewnętrznego dialogu. Oto kilka pytań, które możesz sobie zadać. Jakie korzyści przynosi mi przyjęcie niezmienności? Jak reaguję, gdy otoczenie naciska na zmianę? Czy moja stałość jest świadomym wyborem, czy tylko obronnym mechanizmem? Prowadzenie takich refleksji pomaga lepiej zrozumieć, jakie miejsce w Twoim życiu zajmuje świadome odpuszczenie. Rozdział sześć. Studium przypadków. Historie wybranych dróg. Fikcyjne opowieści o niezmienności. Poznaj historię postaci, które świadomie wybrały życie zgodne z zasadą stałości. Ich doświadczenia ukazują, jak w praktyce może wyglądać wybór, który na pierwszy rzut oka wydaje się sprzeczny z powszechnymi ideałami. Marek, człowiek, który nie chciał zmiany. W obliczu wielu propozycji rozwoju, Marek konsekwentnie wybierał drogę, która potwierdzała jego przekonanie o własnej niezmienności. Jego dziennik stał się świadectwem wyboru, który umacniał jego tożsamość. Anna, życie na przekór modzie rozwoju. Anna odrzuciła wszelkie próby zmiany. Jej historia to opowieść o izolacji, ale też o głębokiej refleksji nad tym, co oznacza być sobą w świecie, który nieustannie domaga się nowości.
Historie te ukazują, że wybór stagnacji, choć kontrowersyjny, może być świadomym manifestem indywidualności. Rozdział siedem. Manifest niezmienności. Ostateczne wezwanie. Zjednoczenie idei. Podsumowując, manifest niezmienności to wezwanie do życia, w którym prawda nie musi być absolutna, a zmiana nie jest jedynym celem. Oto główne przesłania. Odpuszczenie jako wybór. Każdy impuls do zmiany jest świadomie odrzucony. Twoja stałość staje się dowodem na siłę indywidualności. Siła porównania i zazdrości, czerpanie mocy z obserwacji cudzych sukcesów umacnia przekonanie, że twoja droga jest jedyna. Świadoma izolacja, filtrując bodźce zewnętrzne, budujesz twierdzę, która chroni twoją wybraną rzeczywistość. Manifest ten to nie tylko teoretyczna refleksja, lecz także praktyczny przewodnik, zaproszenie do życia zgodnego z własnymi regułami. Zakończenie i przestrzeń do refleksji. Ostatnie słowa. Na zakończenie tego manifestu przypomnij sobie, że wybór niezmienności to świadoma droga, która, choć niezgodna z powszechnymi trendami, daje poczucie autentyczności i niezależności. Nie musisz być częścią tłumu dążącego do ciągłej zmiany. Twoja siła tkwi w odrzuceniu presji i w utrzymaniu własnego stanu.